Co naprawdę znaczy żyć w trzeźwości, a nie tylko nie pić? No to są dwie różne rzeczy. Abstynencja a trzeźwość. Sama abstynencja nic nie zmienia. Nic w moim życiu nie zmienia się. I cały czas tęsknię za tym życiem pijanym, w którym uciekałem od siebie i wszystko mówiłem, że to zabawa i fajnie jest. Największe kłamstwo, jakie sobie tworzyłem. Trzeźwość to zmiana swojego życia, zmiana myślenia. Umiejętność życia, takie jakie ono jest, tak naprawdę. Być tu i teraz, cieszyć się tym życiem. Umieć spacerować i cieszyć się tym chwilą, być tu i teraz właśnie. Sam z sobą, z naturą. No, to jest trzeźwe życie. Radość z tego, że jestem. To jest trzeźwość, akceptacja siebie takim, jakim jestem. Akceptacja życia takim, jakim jest. I akceptacja ludzi tacy, jacy są. Daje mi wolność. Wolność wyboru. I to daje radość cieszyć się. Pamiętaj, nie jesteś sam.